Dzień dobry. Artur Boruc 1 sierpnia 2020 roku przeszedł do Legii Warszawa. Jest to bardzo ciekawa sprawa, bardzo ciekawa sytuacja. Artur Boruc może być jeszcze przez dłuższy czas wartością dodaną w Legii Warszawa z uwagi na jego formę sportową, ale także dlatego, że będzie mógł przekazać młodszym zawodnikom, innym zawodnikom Legii swoje doświadczenie z gry za granicą, ale także myślę, że to będzie miało wpływ na zainteresowanie kibiców meczami Legii Warszawa w najbliższym czasie. Jest to powrót, taki powrót jak powrót Jakuba Błaszczykowskiego do Wisły Kraków. Kamil Grosicki także zapowiada, że swoją karierę sportową chciałby zakończyć w Pogoni Szczecin. Inne tego typu historie to na przykład Lukas Podolski, który kiedyś obiecał, że swoją karierę zakończy w Górniku Zabrze. Wojciech Kowalczyk, nasz olimpijczyk, nasz srebrny medalista z 1992 roku w Barcelonie, w dalszym ciągu gra, tym razem gra od 2018 roku w KTS Weszło Warszawa. A Łukasz Piszczek zapowiada, że swoją karierę chciałby zakończyć w LKS Goczałkowice-Zdrój. Są to naprawdę historie, ciekawe historie, które budują zarówno legendy poszczególnych piłkarzy, jak i legendy poszczególnych klubów i tak naprawdę wpływa to na zainteresowanie polską piłką, na to, że zawodnicy, doświadczeni zawodnicy, którzy zbierali swoje doświadczenia za granicą, mogą przekazywać je innym zawodnikom. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.